Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, nazywam się Laura Górka i przedstawiam Ci Boski Biznes. Przedstawiam Ci miejsce, w którym dowiesz się, w jaki sposób prowadzić swoją firmę i sprzedawać w zgodzie ze sobą, w zgodzie z energią Chrystusową i w pełni świadomości, o czym jest biznes i jak bardzo możesz wzrastać, tworząc go, ale sprawiać również, że innym życie będzie się zmieniać dzięki temu na lepsze. Zapraszam Cię z całego serca do odcinka, w którym powiem Ci, dlaczego strategie, które kiedyś działały w Twojej firmie, teraz mogą nie przynosić żadnego rezultatu. Bardzo często jest tak, że myślimy, że cały czas powtarzając schematy i strategie w naszej firmie, będziemy mogli uzyskiwać ten sam rezultat. I pff, no niestety, może się to, może się to okazać jakimś takim ogromnym zdziwieniem, ale biznes, świadomy biznes jest o Tobie, dla innych ludzi. Robisz go właśnie po to, żeby on zmieniał świat, ale tak naprawdę tworzysz go z poziomu świadomości, w którym Ty, gdzie Ty w tym polu biznesu uczysz się siebie, uczysz się swojej własnej odwagi. Wynosisz do tej przestrzeni to, co może zmienić życie innych ludzi dzięki swojemu zaangażowaniu i dzięki świadomości w to, jak, wie, jak wielką masz wartość. Twoim zadaniem jest uświadomić sobie, jak potężna jest Twoja wartość. Z każdym dniem, z każdym mm, stawaniem się coraz bardziej świadomym przedsiębiorcą, Ty stajesz się człowiekiem, który uświadamia sobie, jak wiele jest wartości w tym, co przekazuje. Tworzenie tych samych, znaczy podtrzymywanie tych samych strategii, które działały w Twoim biznesie rok wcześniej, nie będzie przynosiło rezultatów. Nic dziwnego. Dlaczego? Dlatego, że nie tylko Ty wzrastasz. Wzrasta na zupełnie inny poziom cały Twój biznes. Twój rozwój będzie się oczywiście przyczyniał do tego biznesu, natomiast to taki, taka pigułka, która sprawi, że ten biznes będzie genialny sam w sobie, będzie miała związek z tym, że i strategię, i mindset, i energię będziesz utrzymywać na równie wysokim poziomie, bo w innym wypadku będziesz doświadczać ogromnej dysharmonii. To będzie naprawdę przepotężna dysharmonia, jeśli będziesz w stanie na przykład mentalnie ogarniać to wszystko, strategicznie i tak dalej, ale energetycznie już nie. Nie będziesz w stanie udźwignąć nawet tego, że mm, będą przychodzić do Ciebie o wiele większe zarobki.
W to wmieszany jest Twój układ <laughs> nerwowy, w to wmieszany jest, jest Twój poziom energetyczny, ale także przede wszystkim to, jak Ty się stawiasz świadomie do życia, jak Ty się stawiasz każdego dnia do życia, więc tu na tym kanale na sto procent nie dowiesz się, w jaki sposób zmanifestować sobie super biznes. Tu na tym kanale dowiesz się, w jaki sposób generować genialne zarobki, skalować swoją, swój biznes i prowadzić go, ale z, z ogromnym, z ogromną odwagą w działaniu, ze świadomością, że wszystko to, czego się uczysz, wszystko to, co wkładasz do tego biznesu, jest dokładnie tym, co podsyła Ci Bóg, więc Twoim zadaniem jest tak naprawdę reagować na to, co przynosi Ci świat zewnętrzny, dlatego że on jest odzwierciedleniem tego, co jest w, w środku, tego, co jest w Tobie. Twoim zadaniem jest na to reagować i transformować to w taki sposób, w jaki Ty chcesz to widzieć. Dlatego też działanie jest kluczowe. Bardzo często, jak rozmawiamy o biznesie, bardzo często jak pytacie się mnie yy, o ten temat, to mówicie mi, że ale Laura, ja nie mam żadnych pomysłów, ja nie mam nic w głowie, ja nie mam w ogóle żadnego, yy, nawet, nawet najdrobniejszego yy, pomysłu na to, w jaki sposób, co ja bym mogła robić, co ja bym mogła tworzyć. Ja w momencie, kiedy mam cały czas mój umysł skupiony na problemie, kiedy mam cały czas mój umysł skupiony na tym, że się nie da, nie mogę, ja też nie jestem w stanie nic wymyśleć. To nie jest tak, że ja jestem człowiekiem, który po prostu chodzi po tej ziemi i spływają do niego genialne pomysły, czy nawet każdy przedsiębiorca, tylko moment, w którym do Ciebie przychodzą genialne pomysły, jest momentem, w którym Ty się faktycznie skupiasz na tym, że Ty jesteś w jedności z boskością i że każdy pomysł, jaki ma do Ciebie przyjść, to on przyjdzie w momencie, kiedy Ty pozwolisz mu na to. Bo jeśli na przykład Ty energetycznie jesteś przyblokowana, przyblokowany, nie masz tej gotowości na to, żeby przyjąć ten pomysł, no to jakim sposobem, jakim cudem ma cokolwiek do Ciebie przyjść, skoro Ty podświadomie boisz się wystartować z jakimkolwiek biznesem? Właśnie dlatego będziesz mieć ogromną trudność, żeby dostrzec jakiekolwiek pomysły. Natomiast sukcesywnie, jeśli będziesz skupiać się na tym, że, że chcesz to tworzyć, będziesz się skupiać na tym, żeby robić na to miejsce w sobie, żeby się przygotowywać do tego, tak? Przygotowywać na każdy możliwy sposób, ucząc się, e, ćwicząc, trenując, po prostu rozszerzając takie poczucie w sobie, że ja naprawdę jestem jednością z Bogiem i ja mogę tworzyć coś niebiańskiego, coś genialnego, coś, co będzie miało idealne rezultaty, będzie miało cudowny wpływ na świat, tak? Więc Twoim zadaniem po pierwsze to jest uświadomić sobie, że Twoja moc jest już od dawna w Tobie, że pomysły na biznes są już od dawna w Tobie, że pomysły na to, w jaki sposób go stworzyć, co zrobić, skąd wziąć środki, są już od dawna w Tobie, ale nie ma gotowości w Tobie. Nie ma w Tobie właśnie takiej chęci na to, żeby pójść w to i całkowicie otworzyć się na to, że jeśli na przykład Twój pomysł, który do Ciebie spłynie, będzie miał na celu popchnąć Cię do napisania maila, którego się boisz napisać już od dawna, to Twoim zadaniem będzie to zrobić. Dlatego też bardzo często jest tak, że ludzie sobie myślą, o nie, ja nie mam żadnych pomysłów, ja nie mam żadnych... Masz, tylko się ich boisz. Ty masz to w sobie. Tylko być może jest tak, że Ty to tak skutecznie blokujesz tylko dlatego, że wiesz doskonale, albo Twoja podświadomość wie doskonale, że kolejnym krokiem będzie działanie. A my jesteśmy przyzwyczajeni do tego i myślimy zresztą, że to wszystko polega na tym, że nam spada z nieba. Nic bardziej mylnego. Każdego dnia podejmuję duże decyzje w swojej firmie, każdego dnia podejmuję kroki, które przybliżają mnie coraz bardziej do doświadczania biznesu właśnie w taki lekki sposób. Bo ta lekkość nie polega na tym, że ja codziennie rano wstaję i biegam sobie z jednorożcami po tęczy, sypiemy się magicznym pyłkiem, medytujemy i, i robimy tańce e, wyzwolone, tylko dosłownie każdego dnia stawiając się do doświadczania życia w biznesie, sprawiam, że coraz bardziej przybliżam się do jeszcze odważniejszych decyzji. Każdy dzień, w którym podejmę jakąś decyzję, jest dniem, w którym ja uodparniam się na tego rodzaju y, zachowania, na tego rodzaju y, decyzje. Więc Twoim zadaniem jest uświadomić sobie, po pierwsze, że Twoja otwartość będzie miała ogromny, y, ogromny wpływ na to, czy te pomysły do Ciebie przychodzą. One są już w Tobie. Twoim zadaniem jest uświadomić sobie w tym momencie, tu i teraz, że to już jest w Tobie. Generalnie zapraszam Cię na mentoring, jeśli masz ochotę stworzyć strategię, właśnie tak biznes od podstaw, albo przekształcić ten, który masz, na taki, który będzie właśnie skalowalny. To zapraszam Cię z całego serca na mentoring. Natomiast obejrzyj ten film do końca, dlatego że to, co się już w nim dowiesz, bardzo dużo drzwi otworzy w Twoim życiu, a przede wszystkim uzmysłowi Ci, dlaczego właśnie stosowanie tej strategii, która kiedyś miała sens, teraz nie będzie przynosiło takich rezultatów jak wtedy. To jest jedna rzecz. I z pewnością będę chciała Cię zaprosić na, na, sam, na sam koniec do czegoś, co rozwiąże absolutnie wszystkie Twoje problemy. <laughs> Więc teraz druga rzecz, dla, a właściwie kluczowa.
Te strategie, które kiedyś przynosiły Ci mnóstwo klientów, te strategie, które kiedyś sprawiały, że było w Twojej przestrzeni mnóstwo zainteresowanych, każdy się zapisywał, po prostu wszystko, co żeś wypuszczał, wypuszczała, sprawiało, że w dzień się to wyprzedawało. Ale teraz, mimo tego, że stosujesz to samo, nic się nie dzieje. I to, i dam Ci taką metaforę, bo to było taką, taką genialną częścią tego mojego przekazu, gdzie pomyślałam sobie, o, czas to ubrać w jakąś metaforę. Wyobraź sobie, że trenujesz na siłowni. Jak możesz oczekiwać, że te ćwiczenia, które robiłaś, robiłeś rok temu, będą przynosiły rezultaty dzisiaj? W ogóle słońce tak świeci, że <laughs> Chińczyka robię, ale mam nadzieję, że nie będę za bardzo prześwietlona. I jakim cudem oczekujesz, że to, co rok temu sprawiało, że Twoje mięśnie rosły, że czujesz się świetnie, będzie miało również wpływ na to, co teraz robisz? Będzie miało rezultaty. Może wpływ będzie miało, ale rezultaty. Twoim zadaniem jest uzmysłowić sobie, że nie tylko Ty wchodzisz na inny poziom tego doświadczenia, nie tylko Ty z każdą decyzją, z każdym ruchem, z, z, z czymkolwiek, co robisz, z każdym czynem Twoim, z każdym słowem wzrastasz, wchodzisz na zupełnie inny poziom Twojego życia. Tak samo jest w przypadku tego, co implementujesz do tego życia. Nie będą skuteczne na Ciebie rzeczy tak bardzo, jak te, które na przykład były skuteczne dla Ciebie rok temu. Tak będzie z, wykła- z wykładami, z mówcami, z mentorami. Twój mentor zawsze będzie wzrastał z Tobą. Jeśli Ty będziesz cały czas, jeśli Twój mentor by był cały czas w tym samym miejscu, spotkałabyś, spotkałbyś się z sufitem i to prędzej niż Ci się wydaje. Ale z racji tego, że cały czas wzrastasz, to rzeczy, które robisz, rzeczy, które organizujesz, rzeczy, które tworzysz, będą wymagały zupełnie innego poziomu komunikacji. Poziomu komunikacji, w którym jest odwaga, w którym jest miłość, w którym jest, w której jest yy, taka, takie pełne zaufanie, że to, co ja robię i to, co ja mówię, ma wpływ na świat. Może zmienić ten świat. Więc jeśli ty będziesz cały czas przy tej narracji na zasadzie zobaczymy, no nie wiem, no to jest twoje zadanie, a może tak będzie, a może tak.
Jak, jak ty, jak ty wyobrażasz sobie, że to będzie działać? Jak ty wyobrażasz sobie, że to będzie miało wpływ na innych ludzi? Oni też w pewnym momencie przestaną się z tobą rozwijać. Twoim zadaniem jest komunikować na głos to, co ty robisz, jak ty zmieniasz świat, jak ty zmieniasz życie, więc kiedy, jeśli kiedyś wystarczyło ci napisać, mm, będziesz, y, będą warsztaty tego i tego, o tej i o tej, tam i tam, ogarniesz to i to, to <laughs> jak ty liczysz na to, że to teraz będzie, będzie się sprawdzać, skoro ty jesteś już po prostu hen, hen daleko z poziomem świadomości, z poziomem, na jakim, z jakim operujesz. Ty możesz bać się, twój układ nerwowy, twoja podświadomość może być kompletnie nieprzystosowana do tego rodzaju komunikacji, ale ty już ciałem jesteś gdzie indziej, to, jest, to, to powstaje dysharmonia. A właśnie twoim zadaniem, tworząc biznes, tworząc biznes, który zarabia, który zarabia w lekkości, który zarabia w miłości, zmieniając ten świat, twoim zadaniem jest tworzyć nieustanną harmonię. I ją się nie robi medytacjami. I harmonii się nie robi e, tańcem. Harmonii się nie robi e, Palo Santo, ani kadzidłami. Harmonię się robi w momencie, kiedy ty zmieniasz tą częstotliwość, częstotliwość, na której się pojawiła dysharmonia. Twoim zadaniem jest zmienić czyny, słowa, działania. Twoim zadaniem jest iść z odwagą na next level, na zupełnie inny poziom życia, na zupełnie inny poziom komunikacji. Twoim zadaniem jest zacząć tworzyć coś z wiarą w siebie, że to nie tylko zmieni moje życie, ale także zmieni życie ludzi. Dlatego strategie, które wkładałeś kiedyś do swojego życia, nie będą teraz działać. <laughs> Rozumiesz ty to? Twoim zadaniem jest nie non-stop uczyć się, jak tworzyć strategię. Twoim zadaniem jest się nauczyć, jak tworzyć strategię pod mój poziom. Twoim zadaniem jest nauczyć się, że biznes jest o tobie, że biznes jest o tym, kim ty się stajesz każdego dnia, że biznes jest o, że zarabianie jest o harmonii, że zarabianie jest o tym, jaką ty wartość wkładasz do tego świata. A jeśli ty cały czas bazujesz na tym, co było kiedyś, no to sorry bardzo, ale ta wartość nie wzrasta. Jak mają wzrastać twoje zarobki? To jest niemożliwe. Dlatego twoim zadaniem jest Każdorazowo wchodzić na zupełnie inny poziom razem z tym, co Ty tworzysz, razem z tym, co Ty robisz. Niech Twoje strategie, Twoje decyzje, Twoja komunikacja, Twój marketing wchodzi na ten sam poziom, na który Ty wchodzisz, a nie zostaje tam, gdzie był na samym początku, bo to się sprawdzało kiedyś. No i co z tego, że się sprawdzało? Teraz się nie sprawdza. Nie sprawdza się, bo jest dysharmonia, bo, bo generalnie to Twoja strategia, Twój poziom, na którym jest strategia, jest zupełnie inny niż poziom, na którym Ty się znajdujesz. Dlatego Twoim zadaniem jest tworzyć harmonię, widząc, w jaki sposób możesz zmienić swoje działania. I właśnie tym samym ja Cię zapraszam do mojego nowego kursu Boski Biznes Next Level. Właśnie w tym kursie nauczysz się mnóstwa rzeczy dotyczących tego, w jaki sposób tworzyć boski biznes, w jaki sposób prezentować swoją wartość tak, żeby po prostu wręcz podskakiwać z radości na myśl o sprzedaży, na myśl o zapraszaniu do swojej wartości. Ten kurs będzie o tym, żeby Ciebie wykreować, ale nie wykreować iluzorycznie, tylko dosłownie jako lidera, nie tylko w oczach innych ludzi, ale przede wszystkim w Twoich własnych oczach, żebyś zobaczył, zobaczyła, że Ty możesz kreować biznes bez żadnego doświadczenia, bez wkładu finansowego, tak jak ja to zrobiłam. Gdzie y, to, co ja stworzyłam, bazowało nie tylko na samej duchowości, ale przede wszystkim na moim działaniu w życiu codziennym, gdzie potrafiłam stworzyć biznes zarabiający kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, mając córkę i przechodząc przez turbokryzysy życiowe, a nie wtedy, kiedy po prostu, nie wiem, miałam kwiaty we włosach i, i latałam gołymi stopami po rosie. Generowałam największe zarobki w momencie, kiedy miałam najcięższe sytuacje w życiu. To też były momenty mojej, mojej, mojego stawiania się do biznesu. To też chodziło o to, kim ja się widzę w tym biznesie. I docelowo moim największym marzeniem i moim największym celem tego kursu jest to, że po tym kursie będziesz każdorazowo wznosić ten swój poziom komunikacji na coraz to inny level. Będzie razem z, razem z tym poziomem komunikacji, razem z Twoją energią, razem z Twoim układem nerwowym, to wszystko będzie uspójnione i będziesz wzrastać bez martwienia się o to, jaka teraz strategia, a jak ja mam teraz sprzedawać. Ty to po prostu będziesz wiedzieć. Dlatego też zapraszam Cię z całego serca, jeśli chcesz być częścią tego kursu, bo on startuje już za tydzień. Także jeśli chcesz być częścią tego kursu na żywo, bo oczywiście będę go przeprowadzać na żywo, to zapraszam Cię z całego serca, ale niezależnie od tego, kiedy to odsłuchujesz, zapraszam Cię tak czy siak do tego kursu, bo ten kurs będzie nie pierwszym poziomem do zmiany Twojego życia. To będzie zupełnie next level. To będzie, to będzie poziom, na którym Ty nie tylko będziesz potrafić stworzyć firmę albo przekształcić swoją, ale przede wszystkim będziesz prezentować swoją wartość bez najmniejszych wątpliwości. Twoja energia będzie na takim poziomie, że ludzie będą marzyć, żeby być w Twojej przestrzeni. Dlatego też zapraszam Cię z całego serca. Koniecznie daj znać, jak Ci się podoba to, w jaki sposób ja się teraz z Tobą komunikuję, a jeśli jeszcze nie masz e, super relacji z pieniędzmi, jeśli jeszcze nie masz tyle pieniędzy, co byś chciała mieć, to koniecznie Cię zapraszam na Money Flow. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu albo w komentarzach, dlatego z całego serca Cię zapraszam do tego, żeby odważyć się i zainwestować w siebie, bo albo będziesz przyglądać się ludziom, którzy robią progres, gdzie będę publikować ich komentarze i opowiada- opowiadać Ci historię o tym, w jaki sposób wzrosło, y, wzrosła ich świadomość i zmieniło się ich życie i wzrosły ich zarobki, albo będziesz ich częścią, albo po prostu będziesz jednym z nich. Także zapraszam Cię z całego serca do tego, żeby przestać się przyglądać ludziom sukcesu, ale zacząć być po prostu jednym z nich. To jest życie, w którym Twoim zadaniem jest się bawić. To jest życie, w którym Twoim zadaniem jest nie żałować tego, co robisz, tylko wybierać siebie za każdym razem. Podziel się ze mną e, opinią w komentarzu, co czujesz po tym odcinku i koniecznie, jeśli chcesz dołączyć, napisz e, boski w komentarzu, do kursu oczywiście. I zapraszam Cię również do tego, żeby uświadomić sobie, że jesteś wszystkim i masz wszystko, czego Ci potrzeba. Napisz w komentarzu, mam wszystko, czego mi potrzeba do tego, by zbudować biznes moich marzeń i życie moich marzeń. Wszystkiego, co najlepsze.